Witam ponownie na moim kanale. Dziś chciałbym porozmawiać o transformacji. Ostatnim razem mówiłem o myślach i o świadomości, więc jeżeli to już połączysz powoli, zaczynasz, można powiedzieć, kontrolować pewne aspekty życia. No i zachodzi transformacja w twoim światopoglądzie, w twoim myśleniu i robią się pewne rzeczy, o których chcę właśnie dzisiaj mm, powiedzieć, ponieważ musisz być przygotowany na to, że nie będzie to komfortowe. Będzie bardzo niekomfortowe. Będzie tak, jak można powiedzieć, będziesz musiał iść przez błoto. Ciężko będzie, będziesz chciał się poddać, nie będziesz chciał już tego robić, będziesz cały czas przeciwko temu, nie, to nie tak, to nie powinno być tak, to nie to. Dlaczego tak się dzieje? Ponieważ w dzieciństwie, kiedy wchłaniałeś wszystkie programy jak gąbka w siebie, później oczywiście nastoletnie lata, następny wpływ towarzystwa nowego i zewnętrznego świata, zbudowały ciebie, twoje programy, światopogląd, to widzisz tak, to widzisz to, to widzisz tak, ty jesteś, na przykład ja jestem Piotrek, mam tyle lat, jestem stąd, tak, tak powinienem myśleć, tak, tak się robi, tak nie robi, to robię, tego nie robię. Tak każdy z nas został zbudowany. A tutaj transformacja to jest tak jakby, fajnie tak można porównać do Warszawy w czterdziestym piątym roku. Gruzy. Musisz po prostu zostawić za sobą gruzy starych programów i wyrosnąć nowe. Jak to zrobić? No przede wszystkim świadomość. Świadomość podnosić, myśleć o tym w inny sposób. Słuchać, uczyć się, po, popatrzeć, co, co jest nie tak, dlaczego w swoim życiu tak jest. I zacząć to zmieniać. A jak to zmieniać? Zmieniać myśli. A jak zmieniać myśli? Być świadomym, tak jak wcześniej mówiłem. Ale co chciałbym powiedzieć? Żebyście byli gotowi na to, że jak wcześniej rozmawiałem też o moich znajomych, że będą musieli odpaść z waszego życia. Dlaczego? Ponieważ jeżeli co tydzień spotykałeś się na przykład z określonymi ludźmi i na przykład miałeś takie imprezy, na przykład tam alkohol, mariola albo jakieś tam rzeczy, to było ciekawe do pewnego momentu. Ale kiedy ty zaczynasz troszkę inaczej patrzeć na świat, troszkę inne masz priorytety w swoim życiu, to jak, jak pójdziesz raz na tą imprezę znowu, to już ci nie będzie to odpowiadało. Czas strata na nic, gadka o niczym. No, a czas jest bezcenny, tego ci już nikt nie odda za żadne pieniądze świata. I dlatego Zmienisz towarzystwo. Albo nie zmienisz i zostaniesz z tymi i oni się też troszkę będą zmieniali. To wszystko zależy od grupy ludzi, którymi się otaczasz. Ale musisz zrozumieć, że trzeba być gotowy na wszystko. Żeby się zmienić, musisz być gotowy na wszystko. Na walkę z samym sobą. To nie będzie tak, że jak trener cię poklepie po, po ramieniu, powie, tak, dobrze, że dzisiaj to zrobił. Nie, ty sam musisz cały czas zwracać na to uwagę. Sam musisz się kontrolować. Jest to bardzo ciekawe, ponieważ patrzyłeś na pewne rzeczy tak, a nagle będziesz widział to z innej perspektywy, jakbyś patrzył z drugiej strony. No i życie wydaje się wtedy ciekawsze, a transformacja to nie jest takie coś, że dzisiaj zaczynasz, masz punkt A i punkt B i już się zmieniłeś. Transformacja to całkowita podróż, oddanie się podróży, ciekawości tego świata, co jest, tak jakbyś jechał na przykład do innego miasta albo leciał do innego kraju. Już jesteś ciekawy, co to tam będzie, co, jak, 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 co, co, jak to będzie wyglądało, jak to będzie zapach, jaki to będzie miało, jaki to będzie miało smak, jak to będzie wyglądało, jak ci ludzie myślą. Cały czas będziesz już wtedy zaciekawiony. I właśnie ostatnio miałem taki fajny przykład. My na przykład z żoną piszemy, na przykład coś, na przykład coś zmienić i piszesz to. I robisz trzy pozytywne rzeczy, które chcesz zmienić i trzy negatywne, które chcesz zmienić. I wypisujesz. I ostatnio kilka takich tematów było. I wczoraj dostaliśmy wiadomość od mojej żony, takiej dobrej znajomej, która też bardzo, ale ona już wiele lat pracuje z tymi energiami i podświadomością. I ona przysłała nam zapis, nad czym ona zauważyła, tam pogrzebała w pewnych rzeczach, nad czym trzeba jeszcze popracować u mnie. A wcześniej ja wypisałem to. To znaczy, że to było takie potwierdzenie, że idę w dobrym kierunku, że nad tymi rzeczami, którymi pracuję, pracuję widocznie dobrze. Byłem tak szczęśliwy, ponieważ wiecie, jak jest transformacja i zmieniasz się, no czasem nie jesteś pewny, czy to tak naprawdę powinno być, czy może coś robisz źle. No nikt ci tego nie powie. To jest cała ciekawość. Ale życie samo przez się musi być ciekawe. Musi być jakieś fascynujące. No nie zawsze jest różowo. Jest dzień i noc. Jest dobro i jest zło. Zawsze jest dualność. To i to. Nie ma zawsze, że tylko będzie tak, jak ty chcesz. Tego trzeba się przygotować, że często też będzie noc <laughs> w naszym życiu. Myślę, że to w pewnym sensie video pokaże wam, że nie jest tak różowo, jak wszyscy mówią, że tu jest, już się stało. Nie ma tak. Po prostu trzeba się przygotować na jazdę bez trzymanki.
Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało i na koniec chcę Wam powiedzieć fajną rzecz. Wierzę w Was, wierzę w Wasze szczęście i wierzę w ludzi. Kocham ludzi i kocham Was. Dziękuję, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia w następnym video.